Jak to jest? Są trzy. Są trzy. Ta, mam to jeszcze. Co, po prostu se live'a poprowadzę i co? Z okazji tego, że mam urodziny. Prowadzę live'a z okazji tego, że mam urodziny. Powtórzę ci, bo widać. Kule, nie wiem, bo mi się przerwało mi przerwało mi tego live'a. Elo, siema. Ej, Szymek, dziś będę na boisku z Mikołajem, z Maxem, z Filipem. To se możesz przyjść na boisko, będziemy grać w piłkę. Co? Co Borówa mo- co Borówa mocny zawsze? Co Borówa mocny zawsze? Co Borówa mocny zawsze? Co Borówa mocny zawsze? Bo Borówa mocny zawsze gada z Borówą mocnym zawsze. Bo ogólnie już jest trzech Borówa mocny zawsze. Trzy kanały Borówa mocny zawsze. No tak, ale jest tak. Ja mam pierwszy. Właśnie, dać suba tutaj na tym kanale. Na kanale Borówa Mocny Zawsze, ale ten starszy. I Borówa Mocny Zawsze, ale ten, ten trzeci. To wtedy to musicie dać suba na tym, by zostać Borówą. Daj suba i zostań Borówą. Pięć głosów i dwadzieścia i jest ten. O, no tak, no. Tak w ogóle się ma. Ktoś zagłosował na nie. Przyznać się kto. Ja chyba wiem nawet kto. O, i teraz kto, i teraz ktoś, ktoś musiał zagłosować na to, że Borówa Mocny zawsze jest fajnym youtuberem. Bez osiemdziesiąt trzy na siedemnaście. Szamotuły Poznań. E I C Borówa, Szamotuły Moc. Szamotuły Poznań. Dobra, przyznawać się, kto dał na nie.
No, no to Sigma. M K ze Śląska Sigma, jego też trzeba subować. Trzeba subować też Laurę, czyli tą, co była. No i nazywa Lala chyba, no. I, Jan, i Jana Barczyka. No to Sigma. Ale ja wiem chyba, kto dał na nie. Wiecie kto? Bo ja wiem. <laughs> Od ciebie. Od ciebie. I, i rozjedziemy ich z koniczynką. Ale ja wiem, kto dał. To da ta A I Z. A I Z i manicure. No to to jest to. Ona da. No jest siedemdziesiąt jeden na dwadzieścia dziewięć. Czyli, czyli znowu osoby, czyli znowu niektóre osoby mnie nie lubią. Dziękuję za super prezent na urodziny, widzu. Dziękuję za super prezent na urodziny, że jestem niefajny. No wiem, wydaliście na fajny, to wy jesteście fajni też, ale no ci fajny prezent dali, nie? Trochę smutne, ale no co, no w końcu są tacy ludzie w tych czasach, nie? Bo co zrobić? Więc no, szkoda.